Uważam, że zarówno poprzednia, jak i obecna edycja Our Future Forum, w której brałem udział, one dają wielką okazję, żeby spotkali się ludzie z różnych dziedzin, z różnych branż. To pozwala wymienić te doświadczenia i pozwala też w większym stopniu poznać takiego młodego człowieka, jego pasję.
Mamy świetny miks przedstawicieli spółek państwowych, prywatnego biznesu, instytucji wspierających biznes. Także młodzi ludzie mogą usłyszeć perspektywy z różnych stron i tak naprawdę jest ta różnorodność występujących pozwala sobie samemu wyrobić opinię, co jest ważne, jak świat będzie się rozwijał i na co warto zwrócić uwagę.
Myślę, że jest bardzo ważne, żebyśmy w Polsce również tworzyli miejsca pracy dla tych najlepszych, dla najlepszych studentów, dla młodych naukowców i my to w AstraZeneca staramy się robić. Jesteśmy jednym z największych oddziałów firmy, która pracuje w wszystkich kluczowych obszarach naszego biznesu, rozwoju leków, również nowych technologii, IT i przez to staramy się zachęcić również tych, którzy studiowali za granicą, żeby wrócili tutaj, pracowali dla nas, mogą to robić również w Polsce.
Technologia i zmiana w życiu to jest coś zupełnie naturalnego dla nas, dla was, wszystkich, którzy żyjemy w XXI wieku. I po prostu musimy być bardzo na tą zmianę otwarci.
Autentyczność to jest ten warunek, który gwarantuje, że na TikToku można dobrze się odnaleźć. Dla niektórych, jeśli sukces jest tą rzeczą, którą chcą osiągnąć, to też to jest podpowiedź. Być autentycznym, naturalnym, nie bać się mówić o swoich słabościach, pokazywać swoją wrażliwość i to, kim się jest tak naprawdę.
Promocja polskiej nauki, polskiej kultury, polskiej historii na świecie to jest ogromny temat i tak naprawdę odnosimy sukcesy wtedy, gdy wszyscy się w to angażujemy, gdy angażują się różne instytucje, w tym Ministerstwo Spraw Zagranicznych, w tym Instytuty Polskie, ale także wiele innych instytucji.
Our Nobel Peace Prize winner Ales Bialiatski wrote, "The value of a true democracy is that it promotes responsibility, morality and creativity in society."
Spotykam tutaj strasznie fajną młodzież, to znaczy bardzo ciekawych, bardzo ambitnych ludzi, którzy chcą coś robić, chcą być obecni w przestrzeni publicznej, chcą się rozwijać zawodowo. Myślę, że to wspaniałe, że oni mogą siebie nawzajem tutaj spotkać i mogą ze sobą porozmawiać. Ten networking, dla którego wy jesteście platformą, jest bardzo ważny.
Event bardzo mi się podoba. Super są zwłaszcza interakcje z ludźmi, ze studentami. Widzę mnóstwo inicjatywy i właśnie dużo też poruszanych problemów i chęci rozwiązywania ich.